No, to dzień dobry, szczęść Boże wszystkim. Słuchajcie, chca-, chciałem Wam nagrać ten filmik, ten pierwszy filmik, dlatego że stwierdziłem, że chyba troszkę się już stęskniłem za gadaniem do Was. Dlatego pomyślałem, hmm, zamiast pisać, wysyłać sam jakiś plik tekstowy, to po prostu coś Wam nagram, żebyście mogli sobie chociaż trochę przypomnieć, jak to jest na lekcjach, kiedy zamęczamy się nawzajem gadaniem, ale takim dobrym gadaniem, więc no na razie wygląda to, wyglądać to będzie tak, jak widzicie. Zobaczymy, jak będzie dalej. Być może kiedyś uda się zrobić taką lekcję, żebyśmy wszyscy razem na żywo w niej uczestniczyli, ale to zobaczymy, to myślę przyjdzie jeszcze, jeszcze z czasem. No słuchajcie, no, no co, serdecznie Was witam, tak, na tej naszej takiej pierwszej lekcji, którą sobie razem spróbujemy przeżyć. Podczas tej lekcji chcę Wam też opowiedzieć, jak to w ogóle będzie wyglądało, czego będę od Was wymagał, czy na co będę kładł jakiś duży nacisk, co będzie Wam potrzebne tak naprawdę do robienia tego, co będę chciał, abyście gdzieś tam wykonywali. Trochę będę Wam też opowiadał pewne rzeczy, żebyście nie, nie zostawali sami z takim suchym materiałem, bo przecież wiecie dokładnie, że nasze lekcje no to są takie, że większość po prostu rozmawiamy na nich, tak? Dużo się zgłaszacie, dużo mówicie, niestety tutaj jest to niemożliwe na razie, dlatego musimy sobie radzić tak, jak sobie musimy radzić, a myślę, że na pewno wielu z Was już się stęskniło za taką normalną, bardzo przyjemną lekcją w szkole ze wszystkimi razem w sali. No dlatego, żeby chociaż trochę Wam to przybliżyć, no to robię Wam specjalnie takie nagranie. Słuchajcie, zapisałem sobie, żeby troszkę się nie pogubić w tym, co chcę Wam powiedzieć. Po pierwsze, co Wam będzie potrzebne do takich naszych zdalnych lekcji? Po pierwsze, na pewno będzie Wam potrzebny zeszyt i na pewno będzie Wam potrzebny podręcznik. To obowiązkowo oczywiście. Jeśli ktoś czegoś nie ma i jeszcze nie udało mu się zakupić, a mam nadzieję, że jednak takie pojedyncze osoby już mają to wszystko przygotowane, no jeżeli nie, no to trzeba sobie jakoś radzić. Po prostu może poszukać w internecie plik P D F z podręcznikiem, to już jest wasza inwencja twórcza, tak w jaki sposób to nadrobić, bo są tematy, będą, będą tematy, które będą opierały się właśnie w głównej mierze na korzystaniu z podręcznika. Zeszyt wiadomo, który będę sprawdzał na pewno, kiedy wrócimy do szkoły, a być może nawet i na bieżąco będę sprawdzał, będę Was prosił o robienie zdjęć Waszych notatek i przesyłanie ich na moją pocztę, którą założyłem, o której rodzice również wiedzą, ale Wam też później osobno stworzę plik, żebyście zobaczyli, jak to, jaka ta poczta na pewno jest. No dobra, i tak o. Na pocztę Waszym rodzicom będę wysyłał dwa pliki.
I to są te. Yy, przepraszam, link. One będą, będzie Was prowadził ten link cyk, w to miejsce. Yy, I ten link, słuchajcie, i ten kod prowadzi Was w to samo miejsce. I stworzyłem dwa, dlatego że jak ktoś będzie pracował na przykład na komputerze, usiądzie sobie w spokoju tak, żeby coś posłuchać, zobaczyć, to wtedy sobie kopiuje ten link i wrzuca go do przeglądarki. Jeżeli ktoś na przykład nie, ma rodzeństwo, tak, albo na przykład pracującą mamę lub tatę akurat przy komputerze, no to zawsze ten kod będzie dlatego, żeby skorzystać w tym momencie z komórki. Dlatego, że na komórce też jakoś myślę, tak mam nadzieję, przynajmniej jeszcze tego sam nie sprawdzałem, będziecie w stanie też jakoś to sobie ogarnąć, żeby ten kod, żeby ten kod zeskanować, potrzebujecie skanera. Niektóre telefony mają wbudowany w aparat taki skaner kodów Q R, a niektóre no nie mają, dlatego będziecie musieli sobie ściągnąć go z internetu, to jest tam ze sklepu Play, ten, ta aplikacja praktycznie nic nie waży i będziecie mieć po prostu dostęp do tej treści lekcji, którą dla Was przygotowałem. I teraz sobie w nią akurat ja kliknę. OK. I będzie wyglądało to w taki sposób. Tak? A, zatytułowana pierwsza lekcja, próbujemy. Ja się trochę zmniejszę. Cyk. Żeby było mnie troszkę już mniej widać. Słuchajcie, pierwszy temat to jest temat ze strony osiemdziesiątej ósmej w waszym podręczniku. To jest temat zatytułowany Apostołowie, to znaczy posłani. Ten temat też oczywiście proszę sobie od razu wpisać w zeszyt. Być może gdzieś tam trochę już ruszyliśmy ten, te zagadnienia, ale to nie szkodzi. Na pewno je teraz rozszerzymy, bo tak stricte ruszone, nie pamiętam, chyba raczej nic nie było. Słuchajcie, i tak o. W linku, który tam będziecie mieć, który będę wysyłał waszym rodzicom, będą też konkretne scenariusze lekcji, czyli wszystko po kolei, jak to będzie wyglądało, jak ta lekcja będzie przeprowadzana. Także, żeby to wszystko sobie uporządkować, możecie pootwierać sobie właśnie tamten plik i przy okazji posłuchać mnie, jak też coś tam będę do was, do was mówił. No to co, zaczynamy troszkę. Te nagrania nie będą, słuchajcie, długie, one będą miały maksymalnie gdzieś po dziesięć piętnaście minut, myślę, bo większość rzeczy, które tutaj macie akurat podane, będziecie robić sobie samemu, na przykład pauzując mnie w tym momencie, żeby sobie móc zrobić to, co tutaj, to, co będziecie tam sobie grzebać. Więc na spokojnie, żeby każdy z was sobie ogarnął, nie musiał się spieszyć, bo ja gdzieś tam będę za szybko mówił czy coś, to każdy z was będzie miał czas na to, żeby sobie zrobić to wszystko samemu.
Yy, ok, mamy trzy zadania. Dwa z nich są obowiązkowe do wpisu w zeszycie. Jedno prościutkie mamy jako, jako pierwsze. Słuchajcie, jeżeli mówimy o apostołach, to mówimy o kimś, kto jest powołany. Tak? No i kiedyś już na pewno się zastanawialiśmy nad tym na lekcjach, ale co to znaczy być powołanym? Dlatego każdy z Was chciałbym, żeby zrobił sobie taką swoją burzę mózgów. Słuchajcie, niech tam znajdzie się przynajmniej pięć różnych wpisów, z czym nam się to słowo powołani kojarzą. Później będę Was prosił o właśnie zrobienie zdjęcia tego, tej notatki, wysłanie ją i wysłanie jej do mnie. Ja sobie te wszystkie Wasze spisy poogarniam i zrobię taką pewną, myślę, ciekawą rzecz, żebyście na następnym na przykład nagraniu albo po prostu wrzucę to gdzieś tam w konkretny link, zobaczyli, jak Wasza klasa cała uznała, czym jest powołanie, tak? Czyli które słowa najwięcej się powtarzały, najczęściej się powtarzały, które gdzieś tam trochę rzadziej, ale też się pojawiły, żebyście po prostu mogli sobie zobaczyć, czy wasze myślenie gdzieś tam zbiega się z myśleniem innych osób w klasie po prostu. Tak? Czyli zrób swoją własną burzę mózgów, z czym kojarzy ci się słowo powołanie. Tak? Jezus jak powoływał uczniów, on im w jakiś sposób wołał, on do nich jakoś mówił. Akurat takim najbardziej znanym chyba stwierdzeniem, które bardzo często jest używane, jest stwierdzenie pójdź za mną. Tak, tak Pan Jezus mówił do swoich apostołów, żeby szli za nim. Takie było, takie miało być ich zadanie. Nie? Główne zadanie właśnie apostoła było iść za Panem Jezusem, a później oczywiście uczyli się od Niego wielu rzeczy, razem z Nim chodzili, widzieli, co robił, widzieli, jak się zachowywał i czerpali przez to swoją, czerpali przez to jakąś wiedzę, tak, którą później wykorzystywali w swoim tam dalszym życiu. No ale właśnie, powołanie to czyli na pewno jakieś wołanie Pana Jezusa, żeby apostoł ten, który ma być apostołem, coś zrobił, jakiś miał, miał jakieś konkretne zadanie do wykonania. W waszym podręczniku na samym dole jest kilka słów o, taki, no nie będę wam już pokazywał, bo mam podręcznik przed sobą, ale przecież każdy z was ogarnia, co to znaczy na dole. I mamy słowo apostoł, pochodzi z języka greckiego i oznacza posłańca, wysłannika, przedstawiciela. Słuchajcie, teraz jest taki moment, żebyście mnie zapauzowali i żebyście sobie ten temat sami teraz przeczytali. Tak raz na spokojnie sobie go ogarnąć, co my tutaj tak naprawdę mamy. Jeżeli już go przeczytacie, odpauzowujecie mnie i idziemy troszkę dalej. Dobra, teraz czas na pauzę. No, mam nadzieję, że ta pauza była. Yy... Okej. Słuchajcie.
Apostoł to miała być osoba, taka osoba, że jak ktoś na nią patrzył, ktoś na niego patrzył, tego konkretnego człowieka, to wiedział, że ten ktoś chodzi z Jezusem. Tak? Czyli po jego zachowaniu, po jego jakichś czynach, ktoś wnioskował, o, ten gościu jest blisko Pana Jezusa. Nie? On go zna, bo on, z nim, on obok niego chodzi, on się od niego uczy, więc tak jak Pan Jezus jest dobry, tak samo ten apostoł jest dobry. I właśnie, i teraz mam do Was pewne pytanie. To też będzie w scenariuszu tam w pewnym momencie, który Wam też prześlę. Czym według Was taki apostoł musiał się charakteryzować, żeby ludzie stwierdzili, to jest ten, który idzie obok Pana Jezusa? Tak? Czyli w naszym współczesnym świecie są pewne rzeczy, które mają nas zachęcić do udziału w czymś, mają nas zachęcić, żeby coś mieć, coś mieć, co jest gdzieś tam pokazywane, tak? Czyli pewne jakieś, można powiedzieć, wychwalanie jakiejś cechy, wychwalanie jakiejś rzeczy, jaka to ona jest fajna, tak? Co dzięki niej tak naprawdę osiągniecie. I właśnie, czym to jest, tak? Takim wychwalaniem jakiegoś przedmiotu albo wychwalaniem, nie wiem, jakiego, jakiejś usługi w ogóle w taki sposób, żeby ktoś zechciał ją mieć. Nie? Przez chwilę teraz myślcie, o co mi dokładnie chodzi, co tak naprawdę, co tak naprawdę chodzi mi po głowie, tak? Jak nazywa się to coś, co ma nas zachęcać do jakiegoś zakupu lub innych różnych rzeczy. Myślę, że już większość z Was, jak nie wszyscy, ogarniają, o co chodzi. Oczywiście chodzi o... No, nam kojarzy się to niezbyt fajnie, tak? Jak oglądamy jakiś swój ulubiony film, fajny film, który nas wciągnął i nagle wyskakuje puh, przerwa, reklama, tak? No i się zaczyna, oj, dwadzieścia minut, teraz koniec z filmem, nie? Zapomnę, jaki jest główny wątek, bo tyle będzie trwała. Chodzi mi właśnie o reklamę, tak? Chodzi mi o, o reklamę, czyli coś, co tak naprawdę ma za zadanie tak nas zachęcić, żeby coś kupić. I taki apostoł miał być tak pewną reklamą. I teraz słuchajcie, reklamy wcale nie muszą być głupie, wcale nie muszą być męczące. I teraz znowu jest czas chwilkę dla was. Klikacie sobie, cyk, zadanie numer dwa. I to wam się powinny wyświetlić raz, dwa, trzy filmy. To są wybrane przeze mnie trzy reklamy. Chyba jedną z nich oglądaliśmy rok temu, ale to nie szkodzi, są dosyć fajne, więc warto sobie je przypomnieć. I teraz znowu przyjdzie czas na krótką pauzę na mnie, kiedy ruszą wasze filmiki, żebyście, chciałbym, żebyście właśnie sobie teraz obejrzeli, tak? Że w bardzo ciekawy sposób można przedstawić jakiś produkt, tak, jakąś usługę, niekoniecznie jakiś wredny, męczący, zakłamany może nieraz, tak, ale w sposób prawdziwy przedstawić, że coś naprawdę może być dobre.
Nie? I znowu następuje czas na pauzę. Słuchajcie, ja się wyłączę, znaczy wy mnie pauzujecie, no a ja czekam, aż skończycie i przejdziemy sobie do zadania trzeciego, które chyba jest najdłuższe i trochę trudniejsze, ale na pewno jestem przekonany, że sobie z tym poradzicie. Także pauza. No i mam nadzieję, że filmiki się podobały, że ktoś w ogóle je włączył. To by było strasznie głupie. Ja tutaj wam macham ręką i w sumie nic się nie zmienia, nie? Nie, jak zasłaniam małą kamerkę, to chciałbym, żebyście w tym momencie to pauzowali i naprawdę robili to, co was, o co was proszę. Dobrze, oglądaliście trzy filmiki związane z reklamą <clears throat> i zadanie trzecie polega właśnie na tym, żeby taką swoją własną reklamę stworzyć. Ale czego reklamę stworzyć? A no słuchajcie, skoro mamy temat o apostołach, czyli o tych, których, którzy chodzili przy Panu Jezusie, których ludzie poznawali jako tych, którzy są blisko Niego, tak? Że tym osobom warto jest ufać, że te osoby niosą ze sobą coś dobrego, że coś dobrego można od nich otrzymać, to chciałbym, żebyście stworzyli taką reklamę Pana Jezusa. Tak? Póki co mamy takie czasy, jakie mamy, że do kościoła nie idziemy, ale jeżeli już ten czas minie, a myślę, że w niedługim czasie na pewno się już to wszystko pokończy, że będziemy mogli normalnie sobie do kościółka pójść, to chciałbym, żebyście właśnie stworzyli taką reklamę. Wyobraźcie sobie, że robicie reklamę, którą ja później biorę i na przykład rozwieszam gdzieś na przystanku. Tak? I o, jak ktoś będzie chodził i zobaczy tą reklamę, powie, kurczę, fajna reklama, fajnie zareklamowany ten Pan Jezus, że warto przy nim być i pójdę do kościoła w niedzielę. Nie? To jest trudne zadanie, wymaga trochę no, takiego pomyślenia, tak? W jaki sposób mógłbym to zrobić i chciałbym, słuchajcie, żebyście próbowali robić to zadanie sami. Tak? Czyli na przykład zrobić jakieś fajne, chwytliwe hasło, fajnymi literami w zeszycie, jakiś fajny rysunek, tak ciekawy, interesujący. Spróbujcie zrobić to sami. Nie korzystajcie od razu z pomocy rodziców, czy tam kogoś starszego, jakiegoś brata, siostry, babci, dziadka, tak? Spróbujcie zrobić to sami. Wiecie dobrze, że ja nie wymagam od was arcydzieł, jeżeli chodzi o rysowanie różnych rzeczy w zeszytach. Ważne, mi chodzi o to, żebyście sami umieli coś tak wydobyć z siebie, tak? Wydobyć z siebie jakąś dobrą rzecz, co was dobrego spotyka tak z Panem Jezusem, że chcielibyście, żeby ktoś inny też coś dobrego przeżył. Nie? Dlaczego warto mu zaufać, dlaczego warto za nim iść, dlaczego warto do tego kościoła też przyjść się z Panem Jezusem spotkać, bo przecież tam przede wszystkim to spotkanie podczas mszy świętej, podczas Eucharystii następuje. No? Więc myślę, że No, postarajcie się zrobić po prostu to sami, dobra? Jeżeli naprawdę nie będzie już nic wychodziło, ale nie będzie, bo próbowałem, próbowałam, myślałem i po prostu nic, pustka. No, chociaż myślę, że teraz można się tak wynudzić, że z nudów się coś fajnego wymyśli. <laughs> No to, no to wtedy ewentualnie poproście o pomoc rodziców, dobra? Pamiętajcie, nie musi być to jakieś nie wiadomo jakie arcydzieło, żeby było coś, jakiś fajny tekścik wymyślony, jakaś rymowanka może krótka, jakiś obrazek ciekawy do tego. Nie, dla, nie wiem, Pan Jezus nas zaprasza do kościoła i w jakiś sposób on to na przykład może zrobić, nie? Taki bardzo chwytliwy, ciekawy sposób. Yy, Okej. Słuchajcie, na, jeżeli chodzi o tą lekcję, o jakąś notatkę w ogóle, no to myślę, że byłoby tyle. Nie będę was dłużej już tam męczył z jakimiś tam innymi rzeczami. To co najważniejsze, to już wam powiedziałem, tak? Chciałbym, żebyście też nauczyli się, słuchajcie, zapamiętywać, znaczy żebyście zapamiętali imiona tych apostołów, dobra? Jest ich dwunastu, kilku z nich jest zapamiętać dosyć łatwo, a kilku takich mniej znanych troszkę trzeba gdzieś tam sobie pomyśleć, nie? Ale myślę, że to też się wszystko uda. Okej. I teraz tak, słuchajcie. Jeśli chodzi o lekcję, to na razie tyle. A jeżeli chodzi teraz o jakiś kontakt między nami, bo myślę, że fajnie byłoby gdzieś tam, czekajcie, trochę się powiększę, cyk, okej. Myślę, że fajnie byłoby mieć jakiś kontakt ze sobą, tak? Nie ukrywam, hmm, no trochę brakuje mi, słuchajcie, lekcji z wami, tak? Z każdą piątą klasą, którą mam, tak? Tęskni mi się trochę za tymi naszymi takimi rozmowami, czasem za trochę głośniejszą atmosferą w klasie i chciałbym gdzieś tam ten kontakt z wami utrzymywać jakiś, żebyście zawsze wiedzieli, że możecie do mnie pisać, tak, bo słuchajcie, w domach siedzimy, że tak powiem, wszyscy razem, tak, tak samo jak wy siedzicie w domach, tak samo siedzę w nim ja. Także słuchajcie, musimy jakoś kombinować, jak sobie, jak sobie radzić. Czasami sobie po prostu możemy umilić ten czas, jak już kompletnie nic nie mamy co do roboty, tak, i się nam znudziło, nie wiem, układanie puzli, nie wiem, granie w jakieś gry planszowe albo używanie komputera, nie wiem, PlayStation, czegokolwiek. To słuchajcie, zawsze myślę, możemy sobie razem siąść w jakimś, nie wiem, miłym miejscu, nie wiem, na jakimś łóżku, gdzie nam nikt nie przeszkadza, nie wiem, przy, w kuchni nikogo nie ma na krzesełku i na przykład popisać ze sobą, tak? Nie wiem, w jaki sposób to zrobić, słuchajcie, ale myślę, że takie najprostsze, oczywiście za zgodą waszych rodziców, tak? Jeżeli chodzi o jakiś kontakt taki poza naszą lekcją tutaj, rodzice wasi muszą wiedzieć, że na przykład jest moment, kiedy sobie ze sobą piszemy, tak? Bo jeżeli na przykład ktoś z was ma, nie wiem, Messengera, no to wiadomo, nie macie lat piętnastu, no to teoretycznie nie powinniście go mieć, tak? Ale jeżeli rodzic wyrazi na to zgodę, żeby na przykład przez Messengera się ze sobą komunikować, no to okej, tak? Yy, Zróbmy tak, jeżeli ktoś z Was chciałby na przykład gdzieś tam popisać czasami, tak, to ja stworzę specjalną grupkę każdej klasie piątej, którą teraz, do której teraz mówię, tak, i ze szkoły ósemki, i z zielonej szkoły, tylko poproszę o gdzieś tam konkretny wpis rodzica, nie wiem, na przykład na dzienniku, żeby wysłał mi wiadomość, tak, że wyraża zgodę, tak, na jakiś tam kontakt poza, poza, poza lekcją taką zdalną, że możemy ze sobą gdzieś tam porozmawiać, ok? Jeżeli zobaczę, że faktycznie z jednej klasy zebrało się kilka osób, to ja tę grupkę po prostu stworzę. I razem gdzieś tam będziecie mogli sobie pisać różne rzeczy gdzieś tam do mnie, jak ja będę akurat miał możliwość odpisania czy popisania z wami, to po prostu razem sobie z wami usiądę. A jeżeli to będzie ciekawie wyglądało, jeżeli będę widział jakąś też aktywność, jeżeli chodzi o lekcje, same lekcje, które będę wam nagrywał, lub taki kontakt poza lekcjami właśnie gdzieś tam Messenger czy WhatsApp, nie wiem, zobaczymy, czy kto tam będzie miał czego więcej, jaką będzie miał możliwość, no to myślę, że może uda się zrobić jakieś takie lekcje po prostu, żebyśmy razem w nich wszyscy uczestniczyli, ale to zobaczymy, jak to się będzie rozwijało, tak? I czy po prostu będziecie chętni, czy ten mój sposób prowadzenia lekcji dla was takiego właśnie, jaki widzicie, będzie wam odpowiadał, czy wolelibyście po prostu mieć jakiś plik, tek-, plik tekstowy, na nim napisane, co trzeba zrobić i koniec, nie? No dobra. Yy, pomyślałem sobie w ogóle, że możemy jakoś nazwać tą serię, tak? <laughs> Kiedy będziemy się razem spotykać w internecie. Pomyślałem sobie, że nazwiemy ją Katecheta prosto z neta i pod taką nazwą możemy funkcjonować. Jak się uda, to może, nie wiem, nawet założymy jakieś konto na YouTubie i no, zobaczymy, tak? Jak będzie fajnie nam to wszystko wychodziło, to dlaczego nie? Dobra, słuchajcie, kończymy. Nie będę wam dłużej czasu zabierał. Pamiętajcie teraz tak właśnie. Jeżeli chodzi o wysyłanie tych swoich zeszytów, tak, czyli notatki tej, jak ktoś już zrobi reklamę tej, tą reklamę, to wysyłacie ją na, to już napiszę tutaj, żeby nie otwierać innych plików, katecheza S P osiem gmail kropka com i na, to, na ten adres wysyłacie mi swoje prace. <clears throat> I w sumie, słuchajcie, też tego, tutaj dlatego, że ja mam pozakładane pewne foldery na swoim pulpicie, tak, gdzie mam was po prostu posegregowanych po kolei, każdy do każdej klasy, do każdej szkoły, jest mi łatwiej ogarnąć, kto mi coś wysłał, a kto jeszcze na przykład nic nie wysyłał, tak. Dlatego na pewno chciałbym, żeby, żebyście lub żeby wasi rodzice, ale myślę, że sami też już potraficie takie rzeczy robić, wysyłać to do mnie na maila, I jednocześnie proszę zwłaszcza uczniów szkoły Zielona Szkoła o wysyłanie tych wykonanych rzeczy, tych zdjęć z zeszytu na pocztę na dzienniku elektronicznym. Dobra, tam też już jest możliwość do, do dodawania załączników, więc proszę również, żeby wasi rodzice wysyłali to do mnie na dziennik, tak? Okej, dobra. To tyle. Pamiętajcie o tym wysyłaniu, czy ktoś chciałby gdzieś tam coś sobie czasem popisać, jakiś mieć kontakt ze sobą, jak na przykład będzie więcej osób, no to możemy nawet jakąś taką wideokonferencję półgodzinną sobie zrobić, żeby sobie gdzieś tam porozmawiać, ale na razie będzie tyle. Na koniec, słuchajcie, przybijamy razem sobie żółwika. Ciach. Tak, trzymajcie się, słuchajcie rodziców, tak. No i co? My się żegnamy. Do zobaczenia.